Dobra, jesteśmy na antenie. Siema Sebastian. Sieman Neczko. Cześć Drift, siema. Aluwinka. Cześć Markusz. Cześć Polska jest z nami, siema. Cześć Face Pączek. Cześć Kotek, cześć Markus. Cześć Patryku. Cześć Marchewa, witam, witam. Cześć Killerku, cześć Bartoszu, cześć, cześć, siemanko. Cześć Railer, cześć Filipku, witam. O, siemanelka, oj, oj, oj. Kto tu wyszedł z jaskini? Siema Nemson. Cześć Ali, cześć Gajasek, cześć Wiktoria. W końcu, w końcu. Cześć Konieczny, hejo, hejo. Cześć Sonia, witam. Nie, jutro, jutro, Kropak, jutro. Siemano wszystkim, siemano. Witam. Przepraszam, Nikosiu, ale ty byłaś ostatnia, siema. Cześć Nikosie. <laughs> Pozdrów ją, pozdrów ją. Ruch to zdrowie, witam byku, witam. Siema, siema. Co na sam początek, a co chcecie zagrać? Top model to ten, to zapraszam na top model. Robimy imprezę. A dlaczego gry nie widać tak by the way? Ej. Czemu gry nie widać? Czarny ekran? Pewnie tak.
Tylko nie wiem, czemu ja gry nie widzę. No właśnie nie wiem, czemu gry nie widać. Co jest grane z tym? Do bana ta gra. Ta, ale nie tak jak trzeba. Spaliła się giera. Ej, nie, chyba sobie reset gry zrobię, bo nie wiem, dlaczego jej nie widać. Bo tak pokazałem ekran, ale nie grę, a tak nie mogę streamować niestety. Czekajcie, szybki resecik. Słuchajcie, jak ktoś nie ma jeszcze łapki, to możecie zostawić łapki na początek, żeby się lepiej grało dzisiaj, wiecie. Im więcej łapek, tym się lepiej pyka w tę giereczkę przecież. Kappa. Cześć, Paterix. No, uruchamiam jeszcze raz, mam nadzieję, że to pomoże. <sighs> Już podaję. Był kodzik Misfi z małej litery, ale może będzie inny, zaraz się okaże. Szybki reset, szybki reset robimy. Było widać, było widać, ale to było widać ekran mój, bo włączyłem pokaz ekranu, a tego nie mogę robić. Wiktoria, grubo. Cześć typowaty goście, siema. Wojtek. No, chciałem, ale tak jakoś zmieniłem te plany.
Wojtek YouTuber przekazuje 1 złotego.
Wojtek YouTuber.
Mogę prowadzić top model.
Wojtku, dziękuję ci pięknie za donate, piona dla ciebie, ale to model ja będę prowadzić, ja teraz będę prowadzić, muszę sobie... Ej, i nie widać tej gry. Czekajcie, ja muszę to usunąć. Game capture, cyk, cyk, cyk. Nie, to... Aha, uruchomiłem grę i ten... A jest, Fortnite, cyk, cyk. I nie widzi tego. To mamy duży problem. Siema Zalinka. Gdzie bana? Przecież ja mam grę włączoną. Ja mam grę włączoną, ale jakby program jej nie widzi. Jakimś cudem. Tak? Też nie widzisz? Odpaliła się ta giera. Komu?
Nie wiem, Świrek, na pewno trochę będziemy, spokojnie. No nie. Znajdź kogoś. Czekajcie, ja muszę najpierw grę ogarnąć. Dlaczego mojej gry nie widać, halo? Najgorzej, jakbym musiał program zresetować, to by było smutne. Dobra, Ruch to zdrowie, nie ma problemu, leci karnecik. Nawet nie musisz wygrywać. Po co? Cześć, Antek. O, no to mamy problem. Już to sobie wyobrażam. Czekajcie, to usunę. Okej. A tak. Jej. Nie wiem, czy to będzie dobre, ale na początek chyba lepsze niż ten. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie mnie lagować od tego. Cześć, Szymonku. Tak, ruch to zdrowie, tylko potrzebuję twojej linki, zaraz ci wyślę karnecik, bo ja jestem super bogaty i wysyłam wszystkim karnety. I to trochę więcej ludzi potrzebujemy. Słuchajcie, jak ktoś nie miał łapeczki w górę, to będę naprawdę wdzięczny, jeżeli je zostawicie, żeby było nas więcej. Tutaj macie kodzik. Nam stąd trzeba ten, trochę widzów. 30 osób to trochę przypał. Dobra. Kodzik Misfi. Już Wartek, zgramy, gramy spokojnie. Cześć Maciuś. A ta gra się zawiesiła? Aha, to nieźle. To fajny lag gry. Nie wiem, czy to będzie działać. Bo nic nie widać. No to ładnie. Ale jak coś, to kodzik Misfi macie do gierki. Tak, na arence solo. Nie, no dlaczego takie coś się musi dziać? Game capture.
Normalnie gry nie widzi i jest kicha. To w ogóle jest zawieszone. <coughs> A gdybym zmienił scenę? Daj gierkę, gość. Czyli też nie. Cześć koleś, siema. To znaczy ten... Program mi gry nie widzi. Nie. Tak jakby widzi, ale nie pokazuje. To jest złe. Bo widzi w programie ją, ale nie pokazuje. Jest bardzo źle. Spokojnie, Danielu, o osoby się nie martw. Zaraz będzie więcej osób. Spoko, Sonia. Dobra, koniecznie. Tobie też wyślę skuterek. Nie, nie działa, nie działa. To, co to pokazałem, to jest ekran gry. To znaczy... <sighs> Ale to, co widzicie, to jest mój pulpit pokazany. Taki, nie wiem, nawet pulpitu nie pokazuje, ja nie wiem, co to jest. Teraz powinniście widzieć mój pulpit, a nie widzicie. Aha. Jeszcze lepiej. To mi bardzo obciąży kompa, to co teraz robię i będę miał lagi duże. Ale musicie słuchać, co ja mówię. Ja wam pokazuję teraz pulpit, a nie grę. I to zużywa 3 razy tyle procesora.
Możemy w tej gierce zmienić tryb, to my możemy gdzieś trollować.
Co?
Możemy trollować na tych kompach w szkole. Bo za niski poziom to
Chris jest ciszej.
O, sery! <laughs> Sorry!
Tak, Maciuś, tak, właśnie leci, widzisz. Polska, przecież już ci tłumaczyłem, że to, co widać, to jest mój pulpit, a nie gra. W sensie, będę miał duże lagi kompa i nie wiem, w ogóle przydałby się reset programu tak naprawdę, żeby to działało. Nie spodziewałem się, że takie coś się stanie. Odpalić jeszcze raz streamkę? Bo chyba muszę, no bo ja nie będę w stanie grać. Jak kod nie działa, jak działa, co ty gadasz? Wszystko działa. Coś źle wpisujesz, byk. Koniecznie ja dodaję po 24 godzinach na live'ie. Do znajomych. Nie szybciej. Kod to Misfi. Kod to Misfi. A co tu się stało? W ogóle on znika, ten pulpit. Coś jest zbugowane w programie. Muszę go zrestartować. To słuchajcie, chyba zrobimy ten reset, bo to nie ma sensu, żebym ja tak streamował w ogóle. Gramy top model, ale chyba zrobię resecik. Bo nie widzi gry program. Dobra, słuchajcie, ja do was wracam za 2 minuty dosłownie, tylko ten program zresetuję. Będzie nowy live, także sobie zmieńcie go w razie czego i będziemy grać. Oksy? Dobra, to ja wracam do was za moment, Damon.